Jak wynika z pytań w teście, na które odpowiadaliście po poprzednim filmie, wiele osób popełniło błąd przy pytaniu o możliwości powiększania grafiki, bezstratnego powiększania grafiki wektorowej. Powiększanie przy grafice rastrowej jest z utratą jakości. Natomiast przypominam i żeby tutaj była jasność, pokażę, powiększanie grafiki wektorowej nie powoduje zmiany jakości, ponieważ te wszystkie rzeczy są zawsze na nowo przeliczane. Tutaj nie ma zjawiska braku informacji takiego jak omówiliśmy sobie przy mechanizmie interpolacji. Tutaj po prostu te obszary, które są narysowane, czyli płaszczyzny, obiekty, różnego rodzaju krzywe, są powiększane w ten sposób, że przeskalowuje komputer dane dotyczące na przykład takiego kółka. Tak? Jeżeli to kółeczko ma w tym momencie szerokość 2,5 mm na prawie 5 mm wysokości, ma zadany jakiś kolor wypełnienia, no to bardzo prosto komputerowi jest powiększyć koło i zadać ten sam kolor wypełnienia. Nawet przy tak skomplikowanych mesh gradientach, czyli przejściach tonalnych, które nie są proste od jednego koloru do drugiego, tylko są konstruowane w ten sposób, że mamy pewne węzły, wokół których koncentrowany jest kolor i przechodzi do kolejnego koloru przy następnym węźle. Tutaj nazywane są te węzły kotwicami, tak? Czyli między tą kotwicą a tą kotwicą jest ta kotwica i ta kotwica mają swoje określone kolory i komputer za każdym razem przy powiększeniu przelicza liczbę kroków, które są potrzebne do tego, aby te kolory wypełniły tą przestrzeń i żeby nie było dziury. No i teraz proszę popatrzeć. W tej chwili maszynka do mięsa jest narysowana na kartce standardowej o rozmiarze A4, rozmiarze, który dobrze znacie, czyli ma wymiar 135 na 149 mm. Może, żeby było to wyraźniejsze, 13,5 na 14 cm. No i ja w tej chwili zaznaczyłem sobie ten obiekt, pomniejszyłem obraz dosyć wyraźnie i teraz powiększę W tej chwili nasza maszynka ma pół metra na 50, prawie 6 cm, czyli też ponad pół metra. I zwróćcie uwagę na to, że właściwie tu się nic nie zmieniło, tak? Te same przejścia, te same obiekty, wszystko wygląda tak samo. Czyli tutaj komputer za każdym razem przy powiększeniu, pomniejszeniu przelicza sobie wszystkie dane, które są potrzebne. Grubości linii, przejścia od jednego koloru do drugiego, szerokości, wysokości obiektów. To wszystko jest do przeliczenia, ponieważ są to obiekty w bardzo ścisły sposób opisane. Czyli podkreślam jeszcze raz, grafika wektorowa może być skalowana, powiększana, pomniejszana bez utraty jakości. Właściwie ograniczeniem tutaj jest wydajność programu, w którym pracujemy. Tutaj w Adobe Illustratorze, jak widzicie, te wielkości są w granicach tak trochę więcej niż pół metra. Czyli można by zadać pytanie w tym momencie, jak są robione wielkie billboardy, takie, które wiszą na blokach całych czy na innych budynkach. No, to jest opowieść już na inną historię, postaram się Wam to następnym razem opowiedzieć. Teraz może jeszcze, żeby lepiej zrozumieć różnicę pomiędzy grafiką wektorową a grafiką rastrową, pokażę, jakie prace można wykonać na jednej i na drugiej. I zacznijmy może kilka słów od grafiki wektorowej. Jak wynika z pytań w teście, na które odpowiadaliście po poprzednim filmie, wiele osób popełniło błąd przy pytaniu o możliwości powiększania grafiki, bezstratnego powiększania grafiki wektorowej. Powiększanie przy grafice rastrowej jest z utratą jakości. Natomiast przypominam i żeby tutaj była jasność, pokażę, powiększanie grafiki wektorowej nie powoduje zmiany jakości, ponieważ te wszystkie rzeczy są zawsze na nowo przeliczane. Tutaj nie ma zjawiska braku informacji takiego jak omówiliśmy sobie przy mechanizmie interpolacji. Tutaj po prostu te obszary, które są narysowane, czyli płaszczyzny, obiekty, różnego rodzaju krzywe, są powiększane w ten sposób, że przeskalowuje komputer dane dotyczące na przykład takiego kółka. Tak? Jeżeli to kółeczko ma w tym momencie szerokość 2,5 mm na prawie 5 mm, wysokości ma zadany jakiś kolor wypełnienia, no to bardzo prosto komputerowi jest powiększyć koło i zadać ten sam kolor wypełnienia. Nawet przy tak skomplikowanych mesh gradientach, czyli przejściach tonalnych, które nie są proste od jednego koloru do drugiego, tylko są konstruowane w ten sposób, że mamy pewne węzły, wokół których koncentrowany jest kolor i przechodzi do kolejnego koloru przy następnym węźle. Tutaj nazywane są te węzły kotwicami, tak, czyli między tą kotwicą a tą kotwicą jest ta kotwica i ta kotwica mają swoje określone kolory i komputer za każdym razem przy powiększeniu przelicza liczbę kroków, które są potrzebne do tego, aby te kolory wypełniły tą przestrzeń i żeby nie było dziury. No i teraz proszę popatrzeć. W tej chwili maszynka do mięsa jest narysowana na kartce standardowej o rozmiarze A4, rozmiarze, który dobrze znacie, czyli ma wymiar 135 na 149 mm. Może, żeby było to wyraźniejsze, 13,5 na 14 cm. Centymetra to nawet chyba nie jest kartka A4, tylko zaraz sprawdzimy. No jest kartka A4, tak. Więc 13 na 15 centymetrów. No i ja w tej chwili zaznaczyłem sobie ten obiekt, pomniejszyłem obraz dosyć wyraźnie i teraz powiększę. W tej chwili nasza maszynka ma pół metra na 50, prawie 6 centymetrów, czyli też ponad pół metra. I zwróćcie uwagę na to, że właściwie tu się nic nie zmieniło, tak? Te same przejścia, te same obiekty, wszystko wygląda tak samo. Czyli tutaj komputer za każdym razem przy powiększeniu, pomniejszeniu przelicza sobie wszystkie dane, które są potrzebne. Grubości linii, przejścia od jednego koloru do drugiego, szerokości, wysokości obiektów. To wszystko jest do przeliczenia, ponieważ są to obiekty w bardzo ścisły sposób opisane. Czyli podkreślam jeszcze raz, grafika wektorowa może być skalowana, powiększana, pomniejszana bez utraty jakości. Właściwie ograniczeniem tutaj jest wydajność programu, w którym pracujemy. Tutaj w Adobe Illustratorze, jak widzicie, te wielkości są w granicach tak trochę więcej niż pół metra.
Czyli można by zadać pytanie w tym momencie, jak są robione wielkie billboardy, takie, które wiszą na blokach całych czy na innych budynkach. No, to jest opowieść już na inną historię, postaram się Wam to następnym razem opowiedzieć. Teraz może jeszcze, żeby lepiej zrozumieć różnicę pomiędzy grafiką wektorową a grafiką rastrową, pokażę, jakie prace można wykonać na jednej i na drugiej. I zacznijmy może kilka słów od grafiki wektorowej. Gdzie wykorzystywana jest grafika wektorowa? Wszędzie. Począwszy na przykład od logotypów. Tak, tu mamy słynne logotypy, które muszą być skalowalne, bo pojawiają się na najprzeróżniejszych rzeczach, od gadżetów, ubrań, napisów wielkich na budynkach, na samochodach, na wszystkim właściwie, tak, na lodówkach, pralkach. Wszędzie mamy ikony firm, logotypy firm, które są producentem, więc muszą one być łatwo przerabialne, skalowalne i z możliwością do wykorzystania w najróżniejszych technikach, bo nie chodzi tutaj przecież tylko o wyświetlanie w internecie czy druk, ale także drukowanie na drukarkach 3D, czy robienie z jakichś tworzyw z metalu, czy rzeźbienie w czymś, w jakichś innych jeszcze, czy odlewanie z plastiku. Więc wszędzie tam, gdzie pojawiają się logotypy różnych firm, są one, ich podstawą jest grafika wektorowa, która, jak sami już wiecie, łatwo się skaluje, łatwo ją przerobić, zmienić kolory i wykorzystać przy różnych innych technikach. Z grafiki 2D można też zrobić grafikę trójwymiarową, na przykład na potrzeby druku na drukarce 3D lub w celu wyprodukowania odlewu metalowego. Ale do tego tematu przerabiania grafiki dwuwymiarowej na trzywymiarową jeszcze wrócimy później. Gdzie jeszcze? No, tam wszędzie, gdzie łatwo i szybko jest narysować jakąś rzecz i później wykorzystać wielokrotnie, czyli na przykład w animowanych filmach, często w bajkach dla dzieci, takie jak Świnka Peppa, mamy bardzo proste rysunki dla małych dzieci. Postacie są rysowane za pomocą grafiki wektorowej i jak widzieliście sami, łatwo tymi elementami ruszać, powiększać, pomniejszać. W związku z tym można też w prosty sposób tymi postaciami przy pomocy odpowiednich programów sterować.
No, różnego rodzaju sztuka 2D, czyli na przykład plakaty. Tutaj mamy najprzeróżniejsze grafiki wykonane w technice wektorowej. Ikony, które często są wykorzystywane na przykład nie tylko w różnego rodzaju katalogach, na stronach internetowych, w menu restauracji, w oznakowaniach miast, zabytków, miejsc wartych zobaczenia, a także na przykład znane, często używane emotikonki, tak, właściwie większość z nich jest narysowana jako grafika wektorowa i też daje nam to spore pole do popisu. Na przykład w przypadku takiej buźki wystarczy odwrócić do góry nogami jedną kreskę i mamy z uśmiechniętej już smutną buźkę. Tak? Także litery, chociaż właściwie ich konstrukcja jest nieco bardziej skomplikowana, bo litery tak naprawdę składają się z i grafiki wektorowej, i grafiki rastrowej, czyli ich opis jest na zasadzie wektorów, podstawa jako bitmapa, ale za kształt ostateczny liter, napisów odpowiada grafika wektorowa. Tutaj mamy taki napis i teraz ja go przerobię na grafikę dwuwymiarową, wektorową, ponieważ my tak widzimy to jako litery, ale tak naprawdę jest to grafika wektorowa i zaraz pokażę, jak to wygląda. Zamieniłem w tej chwili na krzywe napis, rozgrupowałem i widzimy już, że te litery składają się z punktów i kotwic, które opisują kształt litery w taki sam sposób jak inne obiekty grafiki wektorowej. Dzięki temu możemy sobie na przykład dowolnie takie napisy modyfikować, tak? Czy przerabiać te litery do pożądanego kształtu w bardzo prosty sposób. Spróbuję teraz na szybko narysować coś, żeby pokazać Wam, jak konstruuje się różnego rodzaju obiekty w grafice wektorowej. No i tak, zacznijmy sobie może od kółeczka. Narysujemy kwiatka, a może nawet kwiatka w doniczce. Tak, czyli mamy środek kwiatka, czyli nadajmy mu kolor żółty. Obrys nam nie będzie potrzebny.
Teraz do kwiatka narysujemy płatek. Wyjdę z takiego samego kółka jak środek kwiatka, tylko troszeczkę go zmodyfikuję, żeby bardziej przypominał płatek. No, może być taki płatek. Nadamy mu jakieś przejście tonalne. Oj, nieładne. Też nieładne. Może bardziej w tą stronę. No dobrze. Teraz go troszeczkę obrócimy, żeby było tych płatków więcej. Nie, strasznie te kolory wyszły. Może bardziej jednolite kolory będą jednak lepsze. Dobrze, zróbmy tak. A te pozostałe zróbmy ciemniejsze. O, dobra. No mamy jakiegoś kwiatka. Możemy teraz środek troszeczkę powiększyć, żeby nie było tam tych dziur. Tak. No i teraz trzeba by dorobić łodygę. Tak? A więc przełączymy się na rysowanie z tyłu, bo łodyga będzie rysowała z tyłu i za pomocą narzędzia do rysowania krzywych narysujemy sobie jakąś łodygę. Trochę krzywy nam ten kwiatek wyszedł, ale dobrze, nie musi być prosty. Łodyga powinna być zielona. No i teraz, proszę Państwa, zmienimy troszeczkę grubość tej naszej łodygi, bo jest jednak za cienka. No, także przy okazji pokażę możliwość jeszcze większej zmiany, czyli indywidualizowania na gdyby tej zmiany łodygi. Tutaj dodam punkty, które pozwalają na poszerzenie, a na dole zrobimy tą łodygę jeszcze szerszą, tam gdzie kwiatek wyrasta z ziemi. Kwiatek już ma no, prawie jak u drzewa, to coraz szerszy, ale nie szkodzi, to tylko rysunek. No i teraz moglibyśmy dorysować mu na przykład listki. Listki stworzymy na podobnej zasadzie, jak zrobiliśmy płatki, czyli też przetworzymy kółeczko.
O, może taki listek. Nadamy mu jakiś kolorek. Może jeszcze narysujemy dodatkowo taką linię, która będzie nam... Muszę go przełożyć na wierzch, bo rysowałem pod spodem i ta linia zniknęła. Dobrze, mamy jakiś tam listek, można by się jeszcze pobawić w cienie, w odcienie, ale to może nie tym razem. Listek sobie troszeczkę pomniejszymy. Damy tutaj jeden. Teraz może damy po drugiej stronie drugi. O, dobra, mamy listki. W ten sposób już mamy prostą ilustrację kwiatka zrobioną. Tak jak mówiliśmy wcześniej, wszystkie elementy są skalowalne, edytowalne, możemy pozmieniać sobie kształty, kolory, powiększyć, pomniejszyć tego kwiatka. Mamy tutaj trochę mało miejsca na doniczkę, więc sobie tego kwiatka pomniejszymy. O, i teraz możemy na przykład w bardzo prosty sposób też narysować doniczkę. Tu mamy podstawkę, warstwę z ziemią. Tak, no i teraz potrzebny nam jest jeszcze kształt doniczki. Wyjdziemy od kwadrata. Może niech doniczka będzie żółta. Doniczka ma taki kształt. No i mamy taką bardzo uproszczoną doniczkę. Żeby pogłębić wrażenie trójwymiarowości, możemy jeszcze nadać jej przejście tonalne od jasnego żółtego do troszeczkę ciemniejszego żółtego.
No. I właściwie chwilę stworzyliśmy taka uproszczona doniczka, bo tu jeszcze należałoby właściwie też zmienić jej kształt przez zrobienie podobnego koła, żeby zachować ten sam kąt płaszczyzny. Wykorzystam to koło. Pomniejszę je tylko do szerokości doniczki. Dobra. No i teraz trzeba by to jeszcze scalić. O, proszę, kwiatek w doniczce. Grafika wektorowa, którą możemy wykorzystać jako ikonkę, a gdybyśmy chcieli nawet zrobić z tego billboard, to też wiemy jak. Wystarczy powiększyć i mamy gotowe. Tutaj zwróćcie uwagę, że ta pieniek, ta gałąź, na której rośnie kwiatek, nie została powiększona, ponieważ nie zostało zadane skalowanie, opcja skalowania linii, czyli te linie zostały mniejsze. Natomiast tej samej grubości, jaką zrobiliśmy na początku. Można oczywiście to naprawić, włączyć funkcję skaluj obrysy i efekty. No i teraz jeśli ja, oj, tam nacisnąłem OK, a nie powinienem, bo tu były zadane jakieś wartości, dajmy na przykład 300%, OK. W tej chwili już mamy prawidłowo powiększone. Teraz przeskoczmy do grafiki rastrowej. Spróbuję pokazać, do czego ta grafika może służyć i mniej więcej jak wygląda praca z taką grafiką. Grafika rastrowa jest wykorzystywana wszędzie tam, gdzie robimy zdjęcia lub coś filmujemy. Na przykład przy produkcji takiego plakatu filmowego. No, widać, że to wiemy, że to nie jest prawdziwy obiekt, tylko obiekt stworzony na potrzeby filmu. Każda z tych postaci została sfotografowana w zupełnie innym miejscu i te wszystkie elementy zostały połączone jako jedna grafika w celu zrobienia reklamy filmu. Więc tam, gdzie mamy właśnie film, Bardzo często efekty specjalne są robione nie tylko od zera w grafice 3D, ale także jest to wynik przeróbki, przerobienia zdjęć nakręconych przez kamerę w celu, nie wiem, podniesienia jakości obrazu, zmiany głębi kolorystycznej, czy na pewno zwróciliście uwagę na to, że niektóre filmy mają takie mroczne klimaty, że kolory są tam wypłowiałe, niezbyt zgodne z rzeczywistością, więc to wszystko właśnie zmienia się przy pomocy takiej grafiki. No oczywiście także zdjęcia przeróżnego rodzaju. Możemy polepszyć swoje zdjęcie, nie tylko polepszyć swoje zdjęcia z wakacji, ale stworzyć także opartą na zdjęciach grafikę, która coś przedstawia, lub w ogóle jakąś artystyczną bardziej grafikę, która nie jest rzeczywista, łączy w sobie różne zdjęcia, ma przerobione kolory, ma przerobione fragmenty, całe fragmenty. No i przede wszystkim bardzo często w reklamie. Tu widzimy zabawną reklamę porównującą rzeczywistość z reklamą, tak? Zresztą zdjęcia żywności to jest zupełnie oddzielny rozdział. Do tego są specjalne filtry kolorystyczne, robi się specjalne oświetlenie po to, żeby te produkty wyglądały bardzo apetycznie i zachęcały nas do zjedzenia, a potem idziemy do restauracji i to już tak pięknie nie wygląda. Postaram się pokazać Państwu jakąś część pracy, która można wykonać w programie Photoshop, w programie do obróbki zdjęć. O tym, co można zrobić jeszcze ze zdjęciami, jak je przerobić i jakie efekty zastosować, będzie w następnym odcinku. Dziękuję.